Papier toaletowy jest bardzo istotnym produktem w gospodarstwie domowym. Jednak gdy rolka papieru toaletowego się kończy, większość osób szybko i bez namysłu wyrzuca ją do kosza, ale to wielki błąd. Okazuje się, że rolki po papierze toaletowym można wykorzystać do wielu przydatnych rzeczy, o których zapewne nie mieliście bladego pojęcia. Przedstawiamy Wam kilka praktycznych zastosowań rolek papieru toaletowego. Następnym razem, gdy będziecie chcieli je wyrzucić, spróbujcie skorzystać z tych niezwykłych pomysłów. Dekoracyjna rama lustra. Aby nadać trochę uroku swoim ścianom, możesz stworzyć piękną ozdobną ramę dla swojego lustra. Przetnij rolkę na mniejsze części, a następnie sklej je razem, tworząc dowolną kompozycję. Na koniec, przyklej je wokół lustra. Pojemnik na zabawkowe samochody. Kiedy masz dość porozrzucanych samochodów twojego dziecka po całym domu, stwórz dla niego oryginalny garaż. To będzie idealne rozwiązanie. Starter na sadzonki. Rolki sprawdzą się idealnie jako starter na sadzonki, ponieważ tektura będzie się rozkładać razem z ziemią, dzięki czemu roślina szybko zacznie rosnąć i kwitnąć. Organizator na biurko. Jeśli potrzebujesz miejsca do przechowywania długopisów, ołówków i inne materiałów biurowych, koniecznie stwórz ten schludny i ładny organizer. Pomaluj rolki papieru toaletowego na jednolity kolor, a następnie przyklej każdą rolkę do kawałka tektury. Organizator na biurko inspirowany naturą. Poszukaj na swoim podwórku kilka gałązek. Następnie przyklej je do rolek papieru toaletowego, aby utworzyć niesamowity wygląd inspirowany naturą. Karmnik dla ptaków. Nasmaruj rolkę najlepiej masłem orzechowym, a następnie pokryj ją nasionami dla ptaków. Zorganizuj swoje kable, owinąć przewody w rolce papieru toaletowego. Od teraz już nigdy ci się nie pomylą. Zorganizuj swoje włóczki, owiń włóczkę wokół rolki i przechowuj je w jednym miejscu. Zorganizuj swoje szaliki, umieść rolki papieru toaletowego w pustej szufladzie. Następnie zroluj swoje szaliki i dopasuj je do wnętrza rolek, aby przechowywać je w wygodny i prosty sposób.
Przechowywanie papieru do pakowania lub do dekoracji. Przechowuj papier do pakowania w rolkach, aby zapobiec jego strzępieniu się. Stwórz prosty i elegancki pojemnik na prezenty, sprawdzi się idealnie na małe drobiazgi.